Szanowni Państwo, przed nami niezwykle miła uroczystość. Otóż wiceprezes Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej, pan Jerzy Szczęsny, przekaże kapitanowi zespołu Patrykowi Koziara puchar za zwycięstwo w grupie pierwszej trzeciej ligi i awans oczywiście do drugiej ligi.
Spotkał nas bardzo zimny prysznic na początek rozgrywek, aczkolwiek trzeba otwarcie powiedzieć, że wygrał zespół, który był dzisiaj lepszy i wygrał zasłużenie. Przy takim, powiedzmy, maraźmie, jaki zaprezentowaliśmy w pierwszej połowie, gdzie mieliśmy mnóstwo strat własnych, gdzie nie podjęliśmy praktycznie żadnej walki pod kątem fizycznym na boisku, ciężko jest wygrać spotkanie. Natomiast też naszym głównym mankamentem było to, że gdy zaczynaliśmy łapać rytm, zaczynaliśmy utrzymywać się przy piłce, gdzieś grać przed polem karnym Legionovii, gdzieś stwarzać jakieś sytuacje czy jakieś zalążki sytuacji, gubiliśmy tą piłkę w bardzo prosty sposób, wręcz niewymuszony. Przy takiej ilości niewymuszonych, prostych, łatwych błędów, małej dynamice rozgrywania akcji bardzo ciężko jest wygrać mecz i myślę, że czeka nas sporo pracy, ale tak jak mówię, no myślę, że słabiej niż w pierwszej połowie jest trudno zagrać. Musimy wyciągnąć z tego wnioski i po prostu lepiej zareagować na to w następnym spotkaniu z Garbarnią. Dziękuję.
No na pewno trzeba być zadowolony z inauguracji. Jak na inaugurację po awansie e, wygrywa się dwa zero, to na pewno to cieszy. Rzeczywiście, tak jak trener powiedział, my mieliśmy swoją grę, staraliśmy się budować akcje. E, myślę, że fajne akcje stworzyliśmy. Tych sytuacji było może nie aż tak wiele, ale mm, przy piłce staraliśmy się utrzymywać i, i wykorzystaliśmy e, sytuację po strzale e, Patryka Koziari na jeden zero. Na pewno to, to też wynika, że jesteśmy zgrani, że dla nas to praktycznie sezon się nie skończył. Mieliśmy krótką przerwę i tak jakbyśmy dalej ten sezon ciągnęli, do dwudziestego drugiego czerwca żeśmy grali. Doszli nowi zawodnicy, jeszcze żeśmy ich nie za bardzo wkomponowali i pewne mechanizmy nie działają, ale dobrze, że tu utrzymaliśmy trzon zespołu i, i myślę, że dzisiaj sporo jakości było i uniknęliśmy takich prostych błędów, które nam się zdarzały czasami w trzeciej lidze i czasami też w meczach sparingowych. Dzisiaj tych błędów było bardzo mało, a jeśli były, to bez konsekwencji. Myślę, że to, bo Państwo nie wiecie, dla mnie to też jest debiut w drugiej lidze, bo nigdy tu nie pracowałem i pracowałem we wszystkich klasach rozgrywkowych i została mi tylko B klasa, którą pewno sobie zostawię na koniec i na pewno nowe doświadczenie i, i cieszymy się po prostu z tej inauguracji, ale patrzymy już od jutra na mecz wyjazdowy ze Stalą Rzeszów. Musimy się do niego też dobrze przygotować. Dziękuję bardzo.